Witam wszystkich widzów na naszym kanale, mówi do Was DJ Tomasz39, z tej strony Wasz ulubiony youtuber. Moi kochani widzowie, to jest film informacyjny dla Was, że Wasze ulubione stare filmy z YouTube'a, które miałem kiedyś na koncie, które nie mogę uzyskać, uruchomić, musiałem założyć nowe oczywiście konto na YouTube, nowego Gmaila, bo starego nie mogę uzyskać, ale to jest długa historia, nieważne. Udało mi się stare filmy uzyskać i wgrać jako w playliście na nowym kanale na YouTube DJ Tomasza 39. Będziecie mogli te stare poprzednie filmy oglądać, wasze ulubione, które lubicie, te poprzednie, i będziecie musieli wejść na playlistę, aby je oglądać, posłuchać sobie i skomentować, jeśli będziecie chcieli. A na platformie YouTube, na nowym kanale, na nowym Gmailu będą się pojawiać normalnie filmy nowe, a stare filmy, to jak Wam tłumaczę, będziecie mogli oglądać przez kliknięcie oczywiście na nowym kanale na tak zwany napis playlista i tam się wyświetlą wszystkie stare 200 ileś tam filmów, nie pamiętam dokładnie ile, 200 coś, nie chcę skłamać, i będziecie mogli je nadal sobie oglądać na tym nowym kanale i będzie tak jakby kanał 2 w jednym, stary plus nowy, 2 w jednym, że nowe i stare, tak? Że starych filmów nie pozbyłem się z YouTube, tylko musiałem otworzyć nowe konto na YouTubie i niestety pokombinować, jak mieć te stare filmy na nowym koncie, ale one nie wyświetlają się tak jak na starym koncie na YouTube, tak jak kiedyś w normalny sposób, tylko niestety tak będą się uruchamiały teraz nowe filmy. Pierwszy filmik to jest intro do kanału i ten właśnie drugi film, który nagrywam teraz dla Was w tym momencie informacyjny. Do zobaczenia, do usłyszenia, moi kochani widzowie, do następnych filmów, podcastów DJ Tomasza 39, waszego ulubionego youtubera na polskim YouTube. Oczywiście nowe filmy będą się normalnie wyświetlać, tak jak intro, tapeta, wszystko jest tak jak na poprzednim starym kanale, tylko że stare filmy musicie oglądać poprzez playlistę, inaczej tych starych filmów nie uruchomicie na nowym kanale na YouTube DJ Tomasza 39. Dobra, moi kochani widzowie, trzymajcie się, pa, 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 do kolejnych filmów, materiałów, podcastów, do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia.